Hej, witajcie w nowym filmie. Wreszcie udało mi się zasiąść przed aparatem i nagrywam. Także jestem zadowolona, bo ostatnio zupełnie nie mam na nic czasu i chyba filmów nie będzie zbyt dużo, coś mi się wydaje, no ale postaram się. Jeszcze na montaż od 2 miesięcy czeka film z Chorwacji, także mam nadzieję, że się doczeka i że wreszcie będzie na kanale. Dobra, nie przedłużam. Pokażę Wam kilka nowości, które ostatnio kupiłam. Jeśli jesteście ciekawi, to zostańcie ze mną.
Na pierwszy ogień, także zapraszam.
Ogień może pójdą rzeczy z sieciówek. Pierwszy będzie H&M. Spodnie. Czarne spodnie jeansowe, czarne rurki. Zwykłe, bardzo wygodne, obcisłe, dobrze leżące. Kosztowały 79 zł, jeśli się nie mylę. Zakupione w H&M-ie, rozmiar, bo możecie się pytać, rozmiar 25 na 30. Są lekko elastyczne, lekko się rozciągają. Moje ulubione czarne rurki niestety już się sprały i no, są już takie nie do chodzenia, także musiałam coś sobie kupić, więc padło właśnie na H&M. Zwykłe rurki, tak się prezentują. Szary taki w jakieś kropeczki czy coś takiego. Taki lekko oversize'owy, bo to jest SK i ona jest taka luźna i dosyć długa, także bardzo fajna. Chciałam kupić jeszcze takie białe, ale niestety już były wykupione, także szukam takich białych. Jeśli byście widziały gdzieś w Lublinie lub w Warszawie, to dajcie znać takie koszulki. Zapłaciłam za nią chyba 24 albo 29 zł. Coś na rzeczy, jest to też t-shirt, jest to koszulka, tym razem z Bershki. Taki sportowy styl, coś takiego, biało-granatowa z napisem. Jest to rozmiar M, bo wolałam, żeby była lekko tak troszeczkę luźniejsza, ale nie jest jakaś bardzo duża. Kosztowała 69 zł. I jeszcze bardzo fajne były takie biało-czerwone. Wahałam się właśnie między tą a tą biało-czerwoną, ale jednak zdecydowałam się na tą granatową, bo stwierdziłam, że po prostu częściej ją założę, będzie bardziej taka uniwersalna. Tak się prezentuje. Jest dosyć cienka, bardzo miła i wydaje mi się, że dobra gatunkowo. Także tak wygląda. Rzeczy są z New Yorkera. Pokażę Wam taki sweter dosyć długi. On jest bardzo długi, bo on jest tak, sięga mi do połowy łydki. Także dosyć długi. Mój chłopak śmieje się, że kupiłam sobie szlafrok, ale nieważne. Ma tutaj takie dwie kieszenie. Tylko kocham. Dwie kieszonki. No taki bardzo prosty, zwykły, szary sweterek. Zapłaciłam za niego 90, już Wam mówię, 99,95, czyli stówka za taki sweterek.
Oglądałam, w ogóle szukałam takich swetrów dłuższych. To był jedyny sweter, który znalazłam taki właśnie do połowy łydki, bo mi zależało, żeby był długi. Bardzo podobny mierzyłam w Cubusie, tylko trochę krótszy i w H&M-ie też trochę krótszy. I te swetry kosztowały ponad 100 zł, jakieś 129, 139. I tak trochę się wahałam, stwierdziłam, że może jeszcze poczekam, bo nie jest tak zimno i może jeszcze poczekam właśnie, w sumie nie wiem na co, bo na pewno by ich nie obniżyli, ale jakoś tak nie wiem. I weszłam właśnie do New Yorkera, zobaczyłam te swetry i stwierdziłam, że to jest idealny sweter, bardzo długi, bardzo fajny, milutki, przyjemny w dotyku i zdecydowałam się właśnie na kupno tego swetra. Były chyba jeszcze w kolorze czarnym, a nie powiedziałam o rozmiarze. Jest to rozmiar XS, ten sweterek. Tak ciężko mi go pokazać, może na jakimś zdjęciu, jak będę miała go na sobie, to lepiej go zobaczycie. Z New Yorkera mam jeszcze tą bluzkę, którą właśnie widzicie, mam na sobie. Też w sportowym stylu, kupiłam ją razem właśnie z tą z Bershki. Kosztowała mnie chyba 55 zł. Jest taka dosyć dłuższa, tak wygląda z numerem Atlanta. Taka bardzo fajna. Jest to rozmiar S, szukałam XS-ki, bo ona jest taka na mnie troszeczkę luźna, chociaż w sumie dobrze to wygląda nawet. Szukałam jeszcze S-ki, XS-ki, żeby tak zobaczyć mniej więcej właśnie, która jest lepsza, ale niestety nie znalazłam. Nie wiem, czy nie ma XS-ek, czy po prostu wszystkie były już wykupione. Także te koszulki. W ogóle w New Yorkerze bardzo fajne są t-shirty sportowe. Myślałam, że wybiorę ze 4, ale no bez przesady i zdecydowałam się właśnie na ten, ale był jeszcze fajny taki z kapturem, Boston, no nieważne. Jeżeli chcecie zobaczyć fajne właśnie koszulki w takim sportowym stylu, to polecam właśnie zajrzeć do New Yorkera. Na rzecz to już będzie bluza z... O matko. Bluza ze strony internetowej AiMStyle. Już pokazywałam Wam w tamtym haulu taką kurteczkę w kwiaty. I teraz zdecydowałam się na taką granatową bluzę z nadrukiem tu białym. Bardzo fajna, ze ściągaczem. Jest dosyć cienka, także na teraz jest idealna do ramoneski czy do jakiejś bluzy nawet na wierzch z kapturem, także można chodzić spokojnie. Do czarnych czy do jeansowych spodni też bardzo fajnie wygląda. Jej koszt to chyba 89 zł, coś takiego. Podam Wam wszystkie linki do tych rzeczy internetowych. Także taka bluza. I pokażę Wam jeszcze takie dwie kurteczki ze sklepu internetowego Sheinside. Jesień idzie i niestety trzeba myśleć już o takich ubraniach trochę grubszych. Także zdecydowałam się na taką zieloną, khaki, bardziej zieloną kurtkę Dosyć cienką, to jest taki płaszczyk, kurtka, coś takiego. Jest bardzo cienka. Tutaj ma rękawy podwijane, mogą być też długie, można tu sobie zapiąć. Mi się oczywiście to no wiecie, co mi się zrobiło, odczepiło mi się to. Tu ma takie fajne jakieś, nie wiem, kołnierze, coś takiego. Nie jest zapinana na żadne guziki. Z tyłu ma, znaczy tutaj ma ściągacz w pasie. Można sobie ją ściągnąć, dopasować. Jest taka za pupę, także bardzo fajna, z kapturem. Właśnie taka narzucić zamiast ramoneski. Myślę, że to jest fajna sprawa. Także to jest rozmiar S z sheinside. Ten płaszczyk zielony.
Jedna kurtka.
Też właśnie z sheinside. Tym razem taka granatowa, pikowana. Tutaj ma z boku takie jakby ściągacze, coś takiego. Z tyłu prezentuje się w ten sposób. Bardzo fajna, dopasowana, zapinana tutaj na zamek i na zatrzaski. Bardzo podobna do tych takich z Zary. Nie wiem, czy widziałyście, w Zarze były bardzo podobne. W ogóle te kurtki pikowane teraz chyba są wszędzie, także taka kurtka granatowa. Stwierdziłam, że może coś innego niż kolor czarny. A, jeszcze powiem Wam, że ona jest taka dosyć ciepła właśnie. Nie jest to kurtka oczywiście na zimę, ale jest dużo cieplejsza od takiej zwykłej ramoneski czy jakiejś kurtki jeansowej, bo jest delikatnie tak ocieplana. Także bardzo fajna na taką wczesną jesień. I co? I tyle z ostatnich rzeczy.
Ubrań.
Jest to torba z Zary. Tak się prezentuje, taki worek na pasku. Tak wygląda. Chodziłam za tą torbą, oglądałam ją chyba, nie wiem, z miesiąc, tak przychodziłam do Zary, oglądałam, zastanawiałam się i odkładałam. I stwierdziłam, że jednak ją wezmę. A dlaczego się zastanawiałam? Bo chodzi o cenę. Kosztowała 200 zł, także nie mało. Jest to skóra taka, nie skóra, tylko jest to takie tworzywo a la skóra, ekologiczna czy tam jak. No ładnie wygląda, ale dosyć droga. Ale stwierdziłam, że ostatnio torbę kupowałam w tamtym roku chyba, to ze Stradivariusa i tak ją już wymęczyłam, że po prostu zdecydowałam się kupić coś nowego i padło na tą. Były jeszcze w kolorze beżowym takim, też bardzo ładne, ale jak ja po prostu częściej chodzę w czarnych rzeczach i do większości moim zdaniem będzie pasowała właśnie czarna torba. Ona jest tutaj zapinana na taki, zawiązywana, właściwie ściągana, o, dokładniej mówiąc, ściągana na taki sznurek skórzany, ten właśnie w środku ma bardzo fajnie, ma dwie kieszonki, Mimo tego, że jest to worek i jest to dosyć duża torba, łatwo znaleźć, jakoś nie gubię rzeczy. Także spoko, dobrze się nosi. Jedyny mankament oprócz ceny jest to, że trochę się rysuje. Jak się dotknie gdzieś czymś, to się zarysowuje, ale nie jest to aż tak bardzo widoczne. Po prostu trzeba to przetrzeć jakąś tam ściereczką i już jest ok. Także to jest moja ostatnio ulubiona torba z Zary. Kolejna nowość to buty. Pewnie byście się zdziwili, gdybym w haulu nie pokazała Wam chociaż jednej pary butów. W tym miesiącu pokazuję Wam właśnie jedną parę butów. Są to buty oczywiście sportowe, są to Nike Roshe Runy, czarne z białymi podeszwami i z tą białym znaczkiem. Buty, o których myślałam i chciałam je kupić już dużo wcześniej, bo jakieś pół roku temu, jak nie więcej. Też kiedyś w haulu zakupowym pokazywałam Wam miętowe takie Nike i też mówiłam właśnie, że szukałam czarno-białych, ale niestety nigdzie nie było ich w moim rozmiarze. No i tak przez te pół roku szukałam tych butów i nigdzie niestety ich nie było w moim rozmiarze. A jak były, to były właśnie na Allegro, sprowadzane gdzieś tam z Azji jakiejś czy skądś i zamówiłam buty na Allegro, przyszły mi, porównałam je z tymi Nike'ami miętowymi i okazały się nieoryginalne, okazały się być za małe i musiałam je odesłać, ponieważ no 270 zł płacić za buty nieoryginalne, które w dodatku są za małe, gdzie miałam porównanie z tamtymi, które kupowałam w sklepie stacjonarnym i na pewno były oryginalne, więc to trochę słabo. Ale no już myślałam, że po prostu buty nie będą mi pisane i że po prostu dać sobie spokój, ale w Złotych Tarasach w Foot Lockerze znalazłam właśnie ten model, ten rozmiar mój dobry i nie kupiłam. Oczywiście przepłaciłam, bo buty te kosztowały w Foot Lockerze 360 zł, także trochę sporo, gdzie można je zamówić dużo taniej, na przykład na Zalando, bo też znalazłam właśnie buty na Zalando. Kosztowały chyba 270 zł, tylko oczywiście nie było mojego rozmiaru. A jeszcze znalazłam kody rabatowe na AleRabat. Właśnie to jest bardzo fajna sprawa, bo była tam zniżka do Zalando na minus 20%, także sporo. Ale niestety nie mogłam z niej skorzystać, ponieważ nie było mojego rozmiaru. Jeśli chodzi jeszcze o tą stronę, może Wam powiem dwa słowa, bo na tej stronie AleRabat dostaniecie bardzo dużo fajnych zniżek, rabatów, kodów do pobrania i na kosmetyki, i na ubrania, i na buty, na wszystko praktycznie. Także zostawię Wam link na dole, bo to jest naprawdę bardzo fajna sprawa. Można kupić coś no, dużo taniej, bo to jest nie tylko minus 20, ale i minus 30%. Są różne właśnie fajne promocje, także myślę, że fajnie sobie zobaczyć i skorzystać, bo dlaczego nie. Także zostawię Wam link na dole, sobie zobaczycie.
No i tak, kończąc już tą opowieść o butach, skupiłam je w Footlockerze za tę, no, niemałą kasę. No ale już mam i powiem Wam, że są bardzo wygodne i bardzo fajne. Jeśli chodzi o rozmiar, to mam rozmiar, już Wam mówię, albo i Wam nie powiem. To jest rozmiar 36,5. Także tak to wygląda. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że film Wam się podobał i że niedługo doczekacie się filmu właśnie z Chorwacji. Mam nadzieję, że będę miała kiedy po prostu go zmontować. Także czekajcie cierpliwie i do zobaczenia, do usłyszenia w następnym filmie. Cześć!